W ostatniej dobie Ukraina była po raz kolejny intensywnie bombardowana przez Rosję i dowództwo operacyjne Wojska Polskiego umieściło taki wpis. To była długa, pracowita noc dla całego systemu obrony powietrznej w Polsce. I obecnie ze względu na zmniejszenie poziomu zagrożenia środki powróciły do standardowej działalności operacyjnej. Tak w skrócie. Stronie ukraińskiej nie podobał się taki wpis i został on zauważony i nawet powstały artykuły jak ten. Dziękujemy, że oglądaliście, jak Rosja nas bombarduje. Polscy żołnierze narzekali na trudną noc, ale Ukraińcy tego nie docenili. A tu niektóre komentarze. Och, biedaki, jestem pewien, że musiało być ciężko patrzeć, jak bombardują nas rosyjskie rakiety. Wyobraź sobie, że zdecydowałeś się nam pomóc. Prawdopodobnie doprowadziłoby to do załamania psychicznego. To musiało być bardzo męczące patrzeć i nic nie robić. Dziękuję za oglądanie, jak Rosjanie bombardują Ukrainę. To musi być bardzo męczące. Współczuję, może Ukraina może wam w czymś pomóc. Były też przypisy, że polska armia jest uzbrojona w jeden z najnowocześniejszych systemów obrony powietrznej Patriot, a także myśliwce F-16. Z badania wynika, że 63% polskiego społeczeństwa chciałoby, aby polska obrona powietrzna zestrzeliła rosyjskie rakiety w przygranicznych rejonach Ukrainy. Nie wiem, co to za badanie do końca. Prezydent Zełenski stwierdził już, że NATO może zestrzelić rosyjskie rakiety nad Ukrainą, jeśli polecą w kierunku krajów zachodnich. Decyzja na wzór tej przyjętej dla Izraela jest możliwa, ale potrzebna jest umowa. Szef MSZ Kuleba twierdzi, że żadne argumenty prawne, moralne ani związane z bezpieczeństwem nie są w stanie powstrzymać krajów zachodnich przed zestrzeleniem rosyjskich rakiet nad Ukrainą ze swojego terytorium. Zdaniem ministra wszyscy, którzy twierdzą odwrotnie i mówią o groźbie eskalacji, są zaangażowani w manipulację.